Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Anteny Instalator Sat T V. A dzisiaj pokażę Wam porównanie tłumienności przewodu koncentrycznego yy, takiego najtańszego chińskiego kabla gotowego, który ma już fabryczne końcówki, yy, końcówki fabryczne I E C, takie z jednej strony co pasuje do gniazda, a z drugiej co wchodzi telewizora, czyli nie, nie robiony samemu, tylko fabrycznymi końcówkami, jak widać są zalane i się nie da rozebrać. Taki półtora metrowy odcinek. On jest dużo cieńszy niż zwykły koncentryk i porównam go z porządnym kablem koncentrycznym wykonanym samemu, czyli przewód koncentryczny tradycyjny gruby z oplotem miedzianym i z zaciśniętymi końcówkami kompresyjnymi za pomocą zaciskarki. Także porównamy sobie tłumienność. Yy, po prostu, który kabel więcej tłumi. Czy ten więcej tłumi sygnału, czy ten więcej tłumi sygnału. Także yy, sobie wykonamy to, ten test na mierniku Amiko Multitracker trzy, który posłuży nam jako miernik do testów. Wymieniłem w nim końcówkę y, F-kową, bo normalnie ten miernik ma tutaj możliwość wymiany gniazda, jakiego się chce. To się wykręca i w środku znajduje się w mierniku, bo to już jest w mierniku, jak widać. To już jest w mierniku. W mierniku znajduje się, w obudowie miernika znajduje się wtyczka F. Yy, I można sobie wybierać albo złącze I E C, albo złącze F. Te dwie końcówki były dodane w zestawie. Na potrzeby filmu wykręciłem F i wkręciłem I E C po to, żeby móc podłączać te przewody z takimi końcówkami bezpośrednio do miernika, bez stosowania zbędnych przejściówek. Yy, Test wykonamy na mojej instalacji, którego pomiary już widzieliście. Tutaj z gniazda w ścianie, tutaj mam gniazdo, gdzie mam podłączony telewizor i z tego gniazda w ścianie mam wyprowadzony ten przewód, który idzie tutaj, idzie tutaj, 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 idzie na stół i w tym kablu mamy wyprowadzone po prostu sygnał z, gniazd- z instalacji. Kabel jest zrobiony na kompresach zaciśniętych.
Yy, oczywiście najpierw wykonamy pomiar miernikiem bezpośrednio na tym kablu, bez używania tych, aby sprawdzić, jakie pomiary mamy na kablu naszym, y, naszym pomiarowym, na którym po prostu, na którym będziemy się bazować, czyli nie będziemy robić pomiaru na gniazdku, tylko zrobimy pomiar na tym przewodzie, żeby, wie, żeby móc też uwzględnić yy, straty, które mamy po prostu na tym przewodzie. Także tak. Tutaj również mam wbudowane I E C yy, w, w przejściówkach z kompresa, którą oczywiście też zmierzymy, żeby mieć po prostu w miarodajne wyniki. Tak jakbyśmy, wiecie, by był pomiar bezpośrednio od razu na tych kablach, to nie wiedzielibyśmy, ile ten kabel nam tłumi sygnału, no i jaki mamy sygnał w instalacji. Dlatego pierwszy pomiar wykonamy na tym kablu, yy, naszym wzor-, wzorcowym kablu, na którym wykonujemy pomiar. I następnie do tego kabla, do tej końcówki wepniemy sobie przewód porządny domowej roboty i, y, ten gotowy przewód, y, z gotowymi końcówkami. Także dobra, przechodzimy do pomiaru. Odłożymy sobie zbędne rzeczy tutaj. To odkładamy. Teraz postawimy tutaj mier-, te-, telefon. Tutaj postawimy telefon sobie. Miernik odpalony i wykonamy pomiary wszystkich muksów w mojej instalacji, czyli multiplexu pierwszego, drugiego, trzeciego z Raszyna, multiplexu trzeciego z Bartników, multiplexu lokalnego L trzy z Tomaszowa i multiplexu ósmego z Bartników na osobnej antenie V H F. Także yy, podpinamy nasz przewód pomiarowy bezpośrednio do miernika. I taki mamy pomiar na multiplexie ósmym, kanal siódmy, nadajnik Skierniewice Bartniki dwadzieścia kilometrów, antena V H F, dipol jedenaście elementów, siedemdziesiąt pięć przecinek siedem decybeli siły, trzydzieści cztery yy, decybele i pół yy, meru. Jak widać, teraz już jest w miarę ten sygnał na wszystkich muksach w okolicach siedemdziesięciu, także jest to z, z, w, po prostu sygnał, jaki powinien być w instalacji, bo na wzmacniaczu kanałowym na wyjściu mam sto decybeli, ale po drodze są dwa rozgałęźniki i gniazdo, więc ta siła schodzi nam do takiej siły, jaka powinna być, czyli, czyli siedemdziesiąt pięć przecinek siedem. Takie mamy pomiary na multiplexie ósmym.
Teraz tak, multiplex trzeci Warszawa, nadajnik Warszawa Raszyn, pięćdziesiąt kilometrów, antena Dadbos. Tutaj dzi- dzisiejszego dnia coś ten mer jest skaczący. Ja to sprawdzałem już wcześniej i też tak było. Yy, ale jest tak też na innym kablu, także to nie jest kwestia tego kabla. Coś dzisiaj ten multiplex tak se skacze. siedemdziesiąt trzy przecinek cztery decybeli względem mikrowolta siły. Yy, mer od dwudziestu ośmiu do ponad trzydziestu sobie skacze. Multiplex drugi Warszawa Raszyn. Yy, mamy siedemdziesiąt przecinek dziewięć decybeli siły. Yy, mer od trzydziestu, w okolicy, wahający się od trzydziestu jeden do trzydziestu trzech, a nawet czterech decybeli. Możecie sobie przy okazji obserwować też te parametry z boku, yy, te dodatkowe. Multiplex trzeci Skierniewice Bartniki, dwadzieścia kilometrów, antena U H F Dadbos od boku odbiera, antena bokiem do nadajnika odbiera, trzydzieści trzy przecinek cztery decybeli meru, siedemdziesiąt jeden przecinek siedem decybeli siły. Taki pomiar. Multiplex lokalny L trzy Tomaszów Mazowiecki, druga antena U H F połączona z wzmacniaczem kanałowym, nadajnik Tomaszów Mazowiecki, Komin Wilson. Taki pomiar trzydzieści sześć, ym, prze-, przepraszam, dwadzieścia sześć przecinek dwa do pięciu decybeli meru, siedemdziesiąt jeden przecinek siedem decybeli siły. Multiplex pierwszy Warszawa Raszyn, siedemdziesiąt decybeli równe siły, trzydzieści dwa przecinek pięć decybeli meru. I ostatni multiplex, multiplex szósty, Warszawa Raszyn, siedemdziesiąt pięć przecinek trzy decybele siły, trzydzieści trzy przecinek cztery decybele meru. Także takie mamy pomiary na kablu naszym wzorcowym. Teraz podpinamy przewody testowe, na którym na kablu naszym głównym, yy, yy, z którego mamy odniesienie. Teraz podpinamy kable, które będziemy mieli na test. Zaczniemy może od kabla porządniejszego, wykonanego w sposób taki już porządny, czyli złącza kompresyjne, przewód z miedzianym oplotem i złącza kompresyjne, yy, i przejściówki E C. Yy, podpinamy teraz z jedną stronę, odpinamy od mielnika przewód wzorcowy.
Podpinamy nasz przewód, który będziemy testować. Rozwijamy go oczywiście jak najbardziej się da, żeby tutaj nie robić jakichś cewek indukcyjnych. I drugi koniec przewodu, jak widać, to jest ten samiutki przewód. Ten samiutki przewód wpinamy do miernika i wykonujemy pomiary z powrotem od kanału siódmego. Kanał siódmy, Warszawa, kanał siódmy, Skierniewice Bartniki, trzydzieści dec-, trzydzieści przecinek cztery i pół decybeli meru, siedemdziesiąt pięć przecinek trzy decybele względem mikrowolta siły. Multiplex trzeci, Warszawa Raszyn, taki pomiar, siedemdziesiąt jeden przecinek osiem decybeli względem mikrowolta siły, do trzydziestu sześciu nawet dobija meru. Trochę taki skaczący mer jest. Multiplex drugi, Warszawa Raszyn, siedemdziesiąt przecinek cztery decybeli siły, trzydzieści do trzydziestu czterech decybeli meru. Multiplex trzy Łódź, Skierniewice Bartniki, od boku anteny, siedemdziesiąt przecinek cztery decybeli względem mikrowolta siły, trzydzieści trzy przecinek siedem decybeli meru. Multiplex lokalny L trzy Tomaszów Mazowiecki, sześćdziesiąt dziewięć przecinek siedem decybeli względem mikrowolta yy, siły yy, i dwadzieścia sześć przecinek dwa decybele meru. Multiplex pierwszy Raszyn, równe siedemdziesiąt decybeli względem mikrowolta siły, trzydzieści jeden decybeli meru i pół. I ostatni multiplex szósty Warszawa Raszyn, siedemdziesiąt trzy przecinek zero decybeli względem mikrowolta sił-, siły, trzydzieści trzy decybele meru. Także takie mamy pomiary na kablu tym, yy, porządnie wykonanym. Jak widać, z złączami kompresyjnymi i złączami I E C.
Wiadomo, jeszcze też, też trzeba wziąć pod uwagę tutaj tłumienność yy, tych złącz, tych przejściówek, yy, ale ich tłumienność raczej nie powinna być duża. Yy, po prostu to chodzi o to, żeby sprawdzić kabel. Jedynie trzeba po prostu to doliczyć, ale tłumienność takich złączy raczej nie jest za duża. Także odpinamy teraz ten kabel porządny. Ten. I podpinamy chińszczyznę gotową. Jak widać, przewód jest dużo, dużo cieńszy. Jak widać, to jest typowy koncentryk, taki jak się wszędzie stosuje teraz yy, w ścianach. Akurat to jest biały, czarny zewnętrzny też jest tego przekroju. Wszystkie koncentryki są tego przekroju, te co kupujemy na krążku do rozkładania. A to jest yy, ten Chińczyk. Yy, jak widać, jest dużo, dużo cieńszy, co też może niestety wpływać na tłumienność. Także podłączamy to, ten gotowy przewód. Końcówki, jak widać, nie da się ich zmienić, one są tutaj fabrycznie, to jest zalane w gumie, także to nie jest do wymiany. Kompresa też się wiadomo na to nie da założyć, na to kompresa, bo przewód jest za cienki i kompres nie będzie pasował. Yy, Także taki cienizna. Jak widać, to jest ten sam przewód. W całości, jak widać, w całości jest ten przewód. I teraz jedną końcówkę podpinamy do złącza w kablu naszym wzorcowym, wzorcowym czy wzorcowym, nie wiem jak to określić. Kabel po prostu, który jest odniesieniem do pomiaru, wzorcowy czy nie wzorcowy. No jak widać, mamy w całości, to jest w całości cały ten sam kabel, wpięty tutaj. Rozłożymy go sobie, wiadomo, tak, żeby go tutaj nie, nie robić żadnych cewek i podpinamy do miernika. I zaczynamy pomiar od dwudziestego siódmego. Od siódmego, przepraszam. Od kanału siódmego, czyli M U X osiem. Multiplex ósmy, Skierniewice Bartniki. Pomiar dużo, dużo zaniżony. Nawet parametr M E R, jak widać, nam spadł do dwudziestu dziewięciu, a było powyżej trzydziestu. I tylko czterdzieści trzy decybele siły. Na V H F-ie widać tłumienność już jest spora. Także, dobra, może omówię wam te pomiary. czterdzieści trzy przecinek dwa decybele względem mikrowolta siły. dwadzieścia dziewięć przecinek siedem decybeli meru. Multiplex ósmy, Skierniewice Bartniki.
Teraz tak, multiplex trzeci Raszyn. czterdzieści pięć przecinek osiem decybeli względem mikrowolta siły i mer skaczący od dwudziestu sześciu do trzydziestu dwóch decybeli meru. Jak widać, siła schodzi mocno. Kanał dwudziesty dziewiąty, multiplex drugi Raszyn. czterdzieści trzy przecinek siedem decybeli względem mikrowolta siły. Mer z-, zaczął skakać nam od dwudziestu ośmiu do ponad trzydziestu decybeli meru. Skierniewice Bartniki, multiplex trzy Łódź od boku. czterdzieści cztery przecinek osiem decybeli względem mikrowolta siły. trzydzieści dwa przecinek dwa decybele meru. Tomaszów Mazowiecki, Komin Wilson, Muxel trzy, druga antena U H F połączona z wzmacniaczem. czterdzieści trzy przecinek pięć decybeli względem mikrowolta yy, yy, siły, dwadzieścia pięć przecinek pięć decybeli meru. Teraz wyższe kanały. Multiplex pierwszy Raszyn, czterdzieści cztery przecinek zero decybeli względem mikrowolta siły, trzydzieści przecinek dwa do pięciu decybeli meru. Ostatni mux. Kanał czterdziesty ósmy, czterdzieści, multiplex szósty, Raszyn. pięćdziesiąt decybeli względem mikrowolta siły, trzydzieści jeden przecinek dwa decybele meru. Także takie pomiary. Już to widać na oko, nie trzeba nawet za, tak, tak dokładnie zapamiętywać. Znacząco spada siła sygnału. Na każdym muksie mieliśmy powyżej siedemdziesięciu, teraz schodzi po prostu do pięćdziesięciu, poniżej pięćdziesięciu. Mer, mer też jest obcinany o kilka decybeli na multiplexie drugim, yy, o jeden decybel odcięty na multiplexie yy, lokalnym, na multiplexie ósmym poobcinane o kilka decybeli meru, siła zniżona. Także jak widać, ten kabel to jest syf niestety, yy, bo porównując go z przewodem zrobionym samemu, z kompresyjnymi, to ten, ten prawie w ogóle po prostu nie widać, bo różnicy w parametrach, żeby coś wytłumił pomiędzy tym pomiarem bezpośrednio tutaj na tym przewodzie, czyli można powiedzieć, że na gniazdku naszym, A ten po prostu wywala o, kilka, o kilkanaście decybeli siły yy, i o kilka decybeli meru po prostu wywala z pomiaru ten przewód yy, cienki, chiński, tani, gotowy. Także no ten test pokazuje, że te kable bardzo często są spotykane w marketach. Yy, I test pokazuje, że nie warto tego badziewia kupować, yy, bo jeżeli yy, sygnał z anteny nie jest na jakimś wybitnym poziomie yy, i telewizor odbiera, to po podłączeniu takiego kabla może się niestety pojawić problem z odbiorem, pikseloza, bo znika nam siła poniżej minimalnego progu odbiornika i, i znika nam mer. Yy, także co tu więcej powiedzieć, nie polecam tego. Yy, jak chcecie wykonać przewód yy, pomiędzy, yy, pomiędzy gniazdkiem a telewizorem, bo jak wi- wiadomo, jak macie gniazdko, jak się buduje nowe domy, to teraz zawsze jest gniazdko w ścianie. Nie ma tak jak kiedyś dawno, że kabel z anteny przy, siatko telewizyjnej wychodził sobie przy, przez okno, przez framugę i przez separator z zasilaczem wchodził do telewizora. Teraz w nowych budownictwach zawsze tak jest, zazwyczaj że jest gniazdko w ścianie i aby połączyć telewizor na szafce, na ścianie gdzieś, to trzeba mieć kabel, który połączy gniazdko z telewizorem i musi ten kabel mieć takie złączki. Taka jest w telewizorze, taka jest w gniazdkach. Chyba że macie gniazdko F, to tu jest F K wtedy. Ale przy tradycyjnym gniazdku R T V S A T jest takie coś. Także yy, warto jest po prostu sobie wykonać przewód samemu, czyli nawet jak nie ma się, to pójść do sklepu elektrycznego jakiegoś, bo w elektrycznych często mają, do sklepu elektrycznego, czy takiego typowo antenowego, wziąć sobie, poprosić, żeby na metry z krążki, z krążka obcięli w sklepie po prostu przewód, tyle ile potrzeba i zarobić końcówki. Jeżeli ktoś nie ma z, y, tej y, y, zaciskarki do kompresów, to może też użyć zwykłych efek. One są mniej trwałe, one są gorsze, yy, ale też sprawdzałem to kiedyś, nie ma, yy, przewód z F-kami nie ma takiej tłumienności jak to. Także yy, jak się nie ma zaciskarki, to po prostu kupić takiego przewodu sobie na, metrów, na metry w sklepie yy, i, za, i yy, dwie po prostu końcówki sobie kupić. Yy, tylko po prostu najlepiej wtedy bez tych przejściówek, tylko zwykłą taką nakręcaną na przewód do telewizora i z drugiej strony nakręcaną na przewód do gniazda wtyczkę.
A jak ma się zaciskarkę, to jest w ogóle jest miód malina, bo można zrobić tak i tego nic nie wyrwie i to będzie chodzić. Także warto jest samemu wykonać sobie po prostu przewód koncentryczny, ile się chce, na długość i będzie pewność, że ten przewód po prostu nie zeżre po prostu tego sygnału. Na pewno nie ma sensu kupić sobie tego czegoś, bo to się wydaje proste, bo tylko podłącza, podłącza się chodzi. Yy, ale to chodzi bo zależy, bo mm, przy jak będzie mocny sygnał z anteny, to stosując ten kabel nie będzie problemu z odbiorem w ogóle. Ale jak ten sygnał będzie po-, słaby i siła sygnału zejdzie poniżej minimalnego progu, jaki wymaga od, głowica po prostu w tunerze czy telewizorze, to zaczną się krzoki. Pikselizacja czy tego typu takie rzeczy. Yy, ja miałem te kabli cztery. Cztery miałem. Został mi tylko jeden. Trzy wyrzuciłem. Bo jakość wykonania tych końcówek jest taka słaba, że wyciągałem z gniazda, to po prostu ten cały metalowy ekran tutaj się urwał, został w gnieździe i wyciągnąłem sam plastik gumowy z przewodem i z tym bolcem w środku. I później kombinerkami przez godzinę czasu wydłubywałem pozostałość te, tego ekranu tutaj z gniazda. Także nie dość, że jakość wykonania to niestety jest tragiczna, to jeszcze mm, tłumienność. No żera to po prostu sygnał, po prostu to zżera sygnał. Yy, no i dla mnie to jest syf. Dla mnie to jest syf, bo miałem te kable trzy, cztery, yy, trzy się rozwaliły, yy, a ten tłumi po prostu mi tutaj sygnał, także yy, ja sobie ten przewód zostawię, bo ja przypuszczam, że go może kiedyś użyję do radia F M, bo sprawdzałem, yy, stacje radiowe F M na nim grają jeszcze dobrze, yy, ale wiadomo, nigdzie tego nie założę do telewizora, u żadnego klienta znajomego nie założę do telewizora w życiu czegoś takiego, nawet, nawet do radia nie założę, nikomu po prostu tego nie założę, zostawię to sobie do radia, do siebie, do domu, yy, bo to jest syf. No po prostu, no jak to ma zerać tyle sygnału, to nie ma sensu, to, to nie wiem ile kosztuje, jest, jest kilkanaście złotych, yy, widziałem kiedyś w Bricomarché, ja to mam już od dawna, kupiłem, bo kupiłem, ale to jest szajs, także odradzam te kable gotowe, yy, bo zżerają sygnał. Ten test pokazuje, że jak chcieć zrobić porządnie, to zrobić sobie samemu przewód na normalnym koncentryku, bo na tym po prostu tracimy sygnał. Także, także tak. Jest to niestety badziewie, syf, typowa chińszczyzna i odradzam tego kupować. Tego po prostu badziewia. Więc dobra. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.